Witam ponownie u moich przepiórasków. E, dzisiaj jesteśmy wieczorem e, przy, podczas karmienia. E, sprawdzamy sobie wszystko, czy mają wodę oczywiście, jedzenie, ale to nie o tym chciałam mówić. Dzisiaj chciałabym poruszyć sprawę bardziej techniczną podczas hodowli przepiórek i myślę, że jest dużo osób zainteresowanych tym tematem, chcąc rozszerzyć swoją, swoje hobby i zacząć wylęgać przepiórki. Jeżeli chcecie wiedzieć, czy ten inkubator, który ja mam, jest dobry, jakie ma wady i zalety, to warto, myślę, zajrzeć i posłuchać tego, co zauważyłam i czym chciałabym się podzielić. Tak więc, jak wspomniałam, kupiłam sobie inkubator. To jest chyba mój trzeci inkubator, bo chciałam sobie udogodnić wykluwanie piskląt i żeby to wyglądało lepiej. Zdecydowałam się na tą firmę. Jest to inkubator VEVOR i jest dosyć duży. On jest jeszcze w folii, bo nie zrywałam jej ze względu na kurz, zanieczyszczenia i tak dalej, te pyły i prochy, i on sobie jest w tym, z tą folią, co w ogóle nie przeszkadza. Jest dosyć duży, bo mieści się tutaj pięćdziesiąt sześć jajek em, kurzych, em, a przepiórczych wchodzi mi około stu dwudziestu, można powiedzieć. No sto na pewno, bo wkładam jeszcze tam przepiórki chińskie, więc sto dwadzieścia mogę ich włożyć, takich mieszanych jajeczek. Jest on spory, jest ładny, wizualnie, no niczego sobie. To jest w, w, tak wygląda jakby połowa jajka, może w ten sposób będzie lepiej widać, taka kopułka. Kolorystycznie też jest fajnie, także nie mam nic przeciwko temu. W środku jest pomarańczowy. O, fajnie, wszystko na nim widać. Przepiórki już się wylęgłyście, nie musicie mi tu pomagać. E, tak, to jest taka płyta, którą obraca automat i jajeczka się automatycznie tutaj em, obracają. E, tu jest zbiorniczek na wodę.
Przykryty oczywiście, żeby po wykluciu pisklęta nie wpadły tam do środka. Mamy tu miejsce, taki otwór na wodę. To jest taka końcóweczka dodana do zestawu, którą się nakręca na zwykłą butelkę i napełnia ją wodą. Także nie musimy pamiętać o dolewaniu, chociaż należy oczywiście sprawdzać, ale sobie ym, możemy nalać jej więcej i wtedy nie ma problemu, że może się zdarzyć, że zapomniemy. Przepióreczki chcą koniecznie tutaj z nami pokazywać Państwu wszystko. I teraz tak, tu jest cały mechanizm w środku. O. No i tak wygląda mechanizm od obracania jajek. Jak powiedziałam, jest dużo plusów. Jest ładny, estetyczny. Ja go osobiście posiadam w kuchni. On stoi sobie u mnie, bo jest ładny, cicho dosyć pracuje, także nie przeszkadza. Wody można dolać raz na jakiś czas. To są duże, fajne plusy. Dużo jajek się zmieści, ale ma niestety parę minusów, które mi osobiście bardzo przeszkadzają i zastanawiam się, czy, czy, czy nadal go używać, czy nie go nie wymienić na inny. Eee, tak, dlaczego mi to przeszkadza? Już mówię. Po pierwsze, nalewanie wody, mimo że butelkę, jeżeli chcemy trafić, tą jedną ręką mi bardzo ciężko, ale to wygląda mniej więcej tak, że ja muszę bardzo szybko trafić w tą dziurkę, o, bo inaczej woda się leje z każdej strony. Póki nie trafię, woda się wylewa na zewnątrz i to jest e, niedobre, bo przeważnie inkubator stoi gdzieś e, niedaleko źródła prądu. No i wtedy może zdarzyć się nieszczęście. Także tutaj trzeba sobie jakiś sposób wypracować, żeby to szybko uzupełniać, szybko wkładać i szybko zabierać butelkę. To jest jeden minus. Y, Moje przyjaciółki tutaj mi przeszkadzają.
Przeszkadzają mocno. Chcę jeszcze Wam pokazać tu, ups, jak to wygląda. Sio, sio, sio. Nie tak. Nie tak. To trzeba. O. Jedną ręką jest mi bardzo niewygodnie, ale chcę Wam pokazać, o co mi chodzi jeszcze i co mi się zupełnie nie podoba. E, tak. Otwieranie tego dużego inkubatora. Mając w środku małe pisklęta, chcemy czasami wyciągnąć ich część i przełożyć gdzieś. E, nie mamy jak tego podnieść. Jest bardzo ciężko. Nie możemy złapać tego tak, bo to się zsuwa. Musimy łapać za mechanizm, gdzie ustawia się wszystko i podnosić, może tak, i podnosić do góry. Z każdej strony wtedy, w tym momencie, wyskakują pisklaki. Jest to naprawdę bardzo uciążliwe. To nie jest wcale wygodne. Tu powinien jakiś być uchwyt. Nie wiem, nie mam pojęcia, jakie rozwiązanie inne. W każdym bądź razie podnoszenie i wyciąganie w międzyczasie piskląt jest bardzo uciążliwe. Mm, może tak. Tu ustawianie jest super. Wszystko jest albo automatyczne, są, jest um, opcja na kury, gołębie, gęsi chyba i kaczki. I jest opcja manualna. Ja ustawiam manualnie wszystkie e, moje mm, temperatury i wilgotność, ze względu na to, że tak jak dużo inkubatorów, on niestety oszukuje troszkę. Temperatura jest obniżona, wilgotność też, więc sprawdziłam to normalnym termometrem i wilgotnościomierzem. Ustaliłam, jaka to jest temperatura tutaj na tym wyświetlaczu i mniej więcej wiem, ale no niestety no troszkę oszukuję i trzeba bardzo uważać przy tym. To też jest wygodne, bo automatyczne, ale niestety z tą temperaturą i obniżaniem to trzeba bardzo pilnować. No niestety. Dobrze, to chyba będzie na tyle moich wywodów na temat tego inkubatora.
Zostawiam do uznania, czy ktoś chce mieć go, czy nie. Jestem połowicznie za, zadowolona z niego i muszę powiedzieć, że tego starszy typ, taki kwadratowy, zwykły, najzwyklejszy, z rolkami był o wiele lepszy niż ten właśnie y, zmodernizowany i automatyczny. Ale to każdy musi wiedzieć sam i zostawiam to do uznania. Dzięki piękne. Myślę, że pomogłam albo chociaż yy, powiedziałam coś, co może się przydać w wyborze inkubatora u osób, które chcą inkubować przepiórki i kurki. Pozdrawiam serdecznie.